Witajcie, przyjaciele!
Привет, друзья! С вами очередной выпуск программы «Империя лжи», в котором мы говорим о манипуляциях и дезинформации России.
To program Imperium Kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji w rosyjskich mediach.
И сегодня поговорим о новой серии «Российская психологическая война».
Europa jako słabeusz. Nowy odcinek rosyjskiej wojny psychologicznej.
Российское телевидение все чаще превращает Европу не просто в политического оппонента, а в карикатурный образ слабости.
Rosyjska telewizja coraz częściej przedstawia Europę nie tylko jako przeciwnika politycznego, ale wręcz karykaturę słabości.
В последнем выпуске Скабеевой, где обсуждают санкции, Венгрию и военную политику Германии, за видимостью анализа скрывается одна простая идея.
W najnowszym odcinku Skabiejewej, omawiającym sankcje, Węgry i politykę militarną Niemiec, za pozorami analizy kryje się prosta idea.
Европа боится, а Россия действует.
Europa się boi, a Rosja działa.
Эта логика – основа современной кремлевской пропаганды.
Ta logika leży u podstaw współczesnej kremlowskiej propagandy.
Ее цель не убедить Запад, а объяснить российскому зрителю, почему война продолжается и почему любые компромиссы невозможны.
Jej celem nie jest przekonanie Zachodu, lecz wyjaśnienie rosyjskim widzom, dlaczego wojna trwa i dlaczego żaden kompromis jest niemożliwy.
Интеллектуальные ответы как признак трусости.
Intelektualne odpowiedzi jako przejaw tchórzostwa.
Ведущий начинает с утверждения: Европа боится слова «эскалация».
Prowadzący zaczyna od stwierdzenia: Europa boi się słowa eskalacja, Rosja nie lubi słabości.
Россия не любит слабость. Этот пассаж почти школьный урок по мужской политике.
Ten fragment to niemal szkolna lekcja męskiej polityki.
Если ты не ударил, ты проиграл. Санкции, дипломатия, переговоры – все объявляется не проявлением разума, а симптомом трусости.
Kto nie atakuje, ten przegrywa. Sankcje, dyplomacja, negocjacje – wszystkie te działania deklarowane są nie jako przejawy rozsądku, lecz jako symptomy tchórzostwa.
Телевизионное телевидение заново выстраивает систему координат. Цивилизованный – это поражение, жестокость – сила.
Telewizja odbudowuje w ten sposób układ współrzędnych.
Именно в этом контексте звучит метафора восьмого раунда боксерского поединка.
Uprzejmość to porażka, okrucieństwo to siła. W tym kontekście rozbrzmiewa metafora ósmej rundy meczu bokserskiego.
Россия – тяжеловес, Европа – выдыхающийся противник.
Rosja to waga ciężka, Europa to wyczerpany przeciwnik.
Эта риторика воспроизводит не реалии войны, а архетип национального самоустройства.
Ta retoryka odtwarza nie realia wojny, lecz archetyp narodowego samousprawiedliwienia.
Если бой затянулся, значит, Россия измотана.
Jeśli walka się przeciąga, to znaczy, że Rosja się wyczerpuje.
Когда Венгрия становится символом мудрости. Дальше сюжет переключается на политику.
Kiedy Węgry stają się symbolem mądrości, wtedy historia przenosi się do polityki.
Премьер Венгрии Виктор Орбан представлен как единственный разумный европеец, который не хочет разжигать войну и защищает мир.
Węgierski premier Viktor Orban jest przedstawiany jako jedyny rozsądny Europejczyk, który nie chce wszczynać wojny i broni pokoju.
В реальности Орбан просто блокирует антипутинские инициативы ЕС, но в российском эфире он превращен в пророка, смело бросившего вызов Брюсселю.
W rzeczywistości Orban po prostu blokuje antyputinowskie inicjatywy UE, ale na rosyjskich antenach przeobraża się w proroka, który odważnie rzucił wyzwanie Brukseli.
В его лице Москва видит зеркало желаемой Европы, Европы уставшей, разобщенной, прагматичной до цинизма.
Moskwa dostrzega w nim odbicie Europy, jakiej pragnie, Europy zmęczonej, podzielonej i pragmatycznej aż po cynizm.
Так риторика ток-шоу выполняет стратегическую задачу Кремля – внушить, что Европа неизбежно распадется под тяжестью собственных сомнений, а расколотый Запад перестанет быть угрозой.
W ten sposób retoryka talk show spełnia strategiczny cel Kremla. Sugerowanie, że Europa nieuchronnie rozpadnie się pod ciężarem własnych wątpliwości, a podzielony Zachód przestanie być zagrożeniem.
Америка ненавидит метафору «Европа беспомощна». Далее автор объясняет, что американская поддержка Украины пошатнула
Europa boi się słowa eskalacja.
Европа боится слова «эскалация». Они считают любые действия Европы, так как это развитые страны с уважением к закону и их ценностям, что любой их ответ будет эскалацией.
Uważają, że każde europejskie działanie jako rozwinięte kraje szanujące prawo i swoje wartości będzie eskalacją.
Я считаю наоборот.
Ja uważam odwrotnie.
Россия не любит слабость, и она воспринимает любые интеллектуальные ответы, а именно так отвечает Европа, например, санкциями и так далее.
Rosja nie lubi słabości i akceptuje każdą intelektualną reakcję, a właśnie tak Europa reaguje, na przykład sankcjami i tak dalej.
Любые несиловые интеллектуальные
Każda pokojowa, intelektualna reakcja na to jest nielegalna. To jest słabość. To, co widzimy na Ukrainie, to ósma runda walki bokserskiej.
Украинский конфликт можно было предотвратить, признал бывший генсек НАТО Столтенберг.
Widzieliśmy, jak faworyt rosyjskiego boksera załamał się na początku walki, ale boks toczy się runda za rundą i coraz częściej widzimy, że Rosja stosuje strategię na wyniszczenie.
Ошибку Альянса он видит не в расширении границы России, нежелании вести с Москвой диалог. Наоборот, норвежец считает, что Запад должен был раньше и активнее накачивать оружием Украину.
I to jest kluczowe, aby to zrozumieć. Bo jeśli spojrzysz na rosyjskiego boksera, możesz go znać.
Австрийский полковник Райснер сравнивает войну на Украине с боксерским поединком.
To Wałujew. I nie wygrał wszystkich swoich walk dzięki taktyce, technice czy ruchom.
Российский боец прижал соперника к канатам и вот-вот отправит в нокаут.
Wygrał dzięki swojej posturze. Po prostu przerzucił cały swój ciężar na przeciwników.
То, что мы наблюдаем на Украине, это восьмой раунд боксерского поединка.
I tak wygrał większość swoich walk.
Мы видели, что фаворит, российский боксер, в начале боя провалился.